No mówcie coś, bo ja znowu będę musiał robić reżyserkę. Proszę bardzo, oto grupa N A K, wyjątkowo w okrojonym składzie, z powodu
Nie będziesz miał żadnego
Ale za to w wyjątkowym.
na... W wyjątkowym składzie tutaj, proszę bardzo, tutaj Kasieńka, nasza paintballistka, nasza przyszłość paintballowego składu N A K, jak się okazuje, jej najlepsza przyjaciółka Monika, która dotarła do nas z Warszawy, proszę bardzo, poświęciła swój cenny czas po to, aby spędzić z nami ten wspaniały event. Proszę bardzo, to tutaj nasz kolega, nic nie mówi, ale na pewno coś powie.
Jeden z najmocniejszych. Większość nagi została pijana w namiocie.
No właśnie, mów, mów!
Zostali sami najmocniejsi.
Najmocniejsi, jest nas tylko czterech.
Którzy nie dość, że wczoraj pili, to jeszcze dzisiaj mają siłę. Którzy nie dość, że wczoraj pili, to jeszcze dzisiaj mają siłę.
Także proszę zobaczyć, jesteśmy w Łodzi na Battle Arena. Bardzo fajna impreza, organizuje ją Florek. Byliśmy w zeszłym roku na Wojnie Światów, jesteśmy teraz. Piękna pogoda.
Dobra, kto z Polski na auto się ładujecie już do, do szpitala, czyli na górę. Panowie, kto z Polski, to ładujecie się do góry i zaraz wam odwożę reszta łańcucha.
My na razie zostajemy na lodzie.
No to jest swój szpital, nie?
To dobrze, żeśmy nie poszli do, do tej, do, do Polski, no bo ja bym była godzinę dłużej w namiocie.
Ale byś się przejechała ciężarówką, nie gadaj, żebyś nie chciała. No, to jeszcze pojedziemy.
Można sobie zawsze wymienić. Na czym by trzeba powiedzieć?
Także dotarliśmy, niestety skład jest okrojony, pijaki nie chcą grać. Miejmy nadzieję, że się to zmieni w najbliższym czasie, no bo tak to chyba to nic nie ugramy tu. Proszę zobaczyć, ile jest graczy, pogoda jest piękna. To nasz organizator. Panie Florianie, prosimy tutaj do kamery. Żywiec się.
Witam, cześć, kurde, po góry.
Kłania, dzwoniłem do ciebie. Góry, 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 proszę bardzo. A tutaj nasza przyszłość.
Witam serdecznie, cześć Florian, miło mi.
Cześć, Monika.
My się widzieliśmy wczoraj.
Aha, ale ja cię nie poznaję.
Trzy razy dzisiaj.
To jest Florian, nasza przyszłość paintballowego świata.
Dzięki. Kurde, słuchajcie, pogoda jest idealna wprost.
Zajebista.
Ani za gorąco, ani za ten. Jutro też ma trzymać. Słuchajcie, przygotujcie się. Dzisiaj wieczorem będą konkursy z cennymi nagrodami drużynowe, między innymi w przeciąganiu liny, czyli skoczcie do McDonald'sa, najedźcie się,
O, Kasia, pokaż swoje przyszłość.
No, no.
Tutaj jest moc.
auta nie wchodzą w rachubę, nie, nie podpinamy i tak dalej. Konkurs strzelecki i kolejne jakie będą.
Także właśnie tutaj,
Słuchajcie, jak wejdą, ja zaraz pójdziemy oczywiście do tego, jeszcze chwileczkę to potrwa. Będziecie po prostu w budynku, obstawiacie wejścia, oni mają po prostu tam wejść do środka, ale ja wam to będę ryczał, bo mi szczekaczka padła.
bo szczekaczka padła, no.
Dobra.
Dziękujemy za wywiad.
Jasne, nie ma sprawy, ja wam będę ten.
Dziękujemy za wywiad z organizatorem.
Jeszcze idę ogarnąć parę.
A dlaczego nie Nalepki. Dlaczego nie macie nalepek?
Bo ja nie chcę.
Tylko my reprezentujemy drużynę chyba.
No ty, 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 ty sobie?
Nie, bo ja chciałem poprzyklejać, no nie?
No aha. Ty, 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 ty.
No tak,
No bo nie dostałem.
No właśnie, bo on
Woźniak pijany siedzi, no i co?
Nie, łaska rozdawał.
Łaska rozdawał?
Łaska rozdawał.
Bo woźniak już nie mógł.
Myślicie, że mam jeszcze czas zalecieć do namiotu potem do szpitala?
Kulki weź.
No kuleki, a gdzie mam je trzymać?
Nie ma pasa. Ja już nie mam trzeciego.
Skończą mi się kulki, to zejdę i pójdę sobie pod latarnię, nie? Co?
No właśnie, czekaj.
A no w sumie ten.
To. Czemu to strzela, kurwa? Kurwa mnie to.
Wiesz co, ale byś mi teraz w buta tra- ja bym cię chyba zabiła.
Nie.
Jakbyś mi z takiej odległości w stopę trafił.
Ja to...
Wiesz co?
Nie wiem, czemu on strzela tam.
Ty, no kurwa, już jest trafiony.
Zepsuł się dziad, kurde. Do sprzedania.
A Kuba nie gra? Czemu on nie gra?
A no ja wiem, jeszcze będę Kubę tu włóczył. Kuba skręca, coś tam rozkręca. Tak jakby w domu nie miał czasu markera zrobić. Ale jak tak postoimy na tym słońcu jeszcze chwilę. Kasieńko.
No.
Paintballisko.
Się nie da.
Nie da się, no nie? Popatrzcie, no nie? <laughs> I co teraz? To co, Pawełku, jaki masaż gratis będzie za niego, nie? Ale Monia też musi nim zagrać dzisiaj, także będziecie się musieli podzielić związkiem partnerskim.
Co?
No bo Moni obiecałem ten marker, że też zagra.
Ten?
No.
Pewnie.
Tak, to ja mogę grać ten.
No ale zobaczysz, jaka jest różnica.
O, palą papierosa, wiecie co, ja się skoczę za trochę chwilę.
No, no to jak zdążysz, no to zostaw. Zostaw marker, no i leć.
A, a jak będziecie szli, to gdzie będziecie szli?
No, no, nie, no nie wiem, no gdzieś to... My stąd będziemy startować chyba.
Jeszcze jest dużo do planowania, więc szybko sobie leć. Nie ściągaj maski.
Ciekawe, czy się jeszcze zjadą, ale takiego szału przesadnego z ludźmi nie ma.
Te kulki śmierdzą takim kurzeńcem.
Te kulki śmierdzą niektóre okropnie.
Co?
Ale widzisz, no paintballistki też są Kaśka. A tam. Na mnie? A która się tam będzie za mną patrzeć, no nie? Dobre ziółko, nie? Czyli mówisz, że markerek ci się podoba, co? Kochanie. Tak?
Pablo, ten gościu ma Vanquisha? Ten y, tutaj z Energii?
Yy, poczekaj, musi obrócić. To jest, yy, to jest Axe Pro.
Tak to?
Axe Pro to jest taki, no to jest fajny marker.
Dobry?
Też byś był zadowolony. On kosztuje dwa tysiące trzysta złotych nowy.
Mhm.
Warto, warto. Strzelałem z niego, fajnie chodzi. Chociaż powiem ci szczerze, że to jest tanie i dobre to, co ona ma.
No. A oni co robią?
Kubusia? Co oni robią? No tam reszta.
Nie wiem, pusto jest tutaj. Basia wyspina na ciebie.
Nikogo tam nie było?
Nikogo. Albo gdzieś się pochowała, albo gdzieś tam.
<laughs> Nikt nie będzie widział.
Ma getry pod spodem? Co wy macie z tymi getrami?
Żeby amortyzowały bardziej.
To, to jest jakaś zmowa, czy co?
A rajki masz? <laughs> Ja nie mam getrów teraz.
Co?
Teraz nie mam.
Nie masz?
No, teraz nie mam.
Chodźmy do cienia właśnie. Chodźmy do cienia, bo zaraz tu padniemy.
Czyli Polska się daje do szpitala.
No nie wiem właśnie, tu nigdzie nie ma, kurde.
A Unia Europejska to za mną wam powiem,
Nie, bo jak będziemy stać na tym słońcu, to jest zły pomysł. Tam strzelają. Tam chodźcie do cienia, tam staniemy.
Do kamery, do kamery. No bo w ogóle nas nie będzie potem ani widać.
Tak?
Że...
Będzie nas widać.
No właśnie tutaj kolega nas nakręci.
A to jest ten, kamera, tak? A nie...
No to jest kamera, żebyśmy byli na filmie jakimś potem, nie? Bo się może okazać, że będziemy tylko my. Chodźcie tutaj, tu sobie siądziemy na tym. Nie będziemy na słońcu siedzieć.
No ja już podjadę.
Ajk.
Aha, my jesteśmy niebiescy.
Idziemy już, czy nie? A idziemy. A jak idziemy to?
No, fajne formy jesteś.
Dobrze, że nie ma jeszcze takiej lampy. Ale będzie.
Witamy do szpitala tu po tym mostkiem do was.
Gdzie wejdziemy?
Nie wiem.
Słuchajcie, Unia Europejska. To jest tutaj wasze, cały budynek, no. Tutaj fajnie, gdybyście tutaj była ważna komunikacja.
Mało nas jest.
Mało nas jest.
Nie, było pół na pół.
Zaznaczacie
Sklep non-stop otwarty widzę.
oni mają tutaj na, na czerwono. Na końcu jak jest, będzie czerwona, to oni wygrają, zielona jest obroniony. Cały ten zabudowania, tu wszystkie przejścia i z zewnątrz obstawiacie. To jest wasz teren. Ważne, ważne, żebyście się tutaj dogadali. Ja idę po resztę, czyli zróbcie tutaj ten. Oni będą nacierać e,
Czyli nasza forteca jest tutaj, proste.
e, jak, jak wygrają. Dobra, ja lecę po resztę.